Witam Cię bardzo serdecznie na stronie, w której dowiesz się więcej na temat kursu online z zakresu osocza bogatopłytkowego. Ja nazywam się Czerwonka Welta, jestem ekspertem w zakresie kosmetologii leczniczej, medycyny estetycznej i od prawie dwudziestu lat jestem związana ze skórą. Tak naprawdę skóra to moja pasja, moje hobby i na tym materiale mam okazję podzielić się z Tobą przede wszystkim moją wiedzą. Kurs online w zakresie zastosowania osocza bogatopłytkowego jest to kurs, w którym pokazuję Ci, a także uczę Ciebie i powiem Ci, jakich błędów nie popełniać, jak prawidłowo wykonywać ten zabieg, na co zwrócić uwagę. Podczas tego szkolenia dowiesz się nie tylko, jak pracować igłą, jakich używać strzykawek, jakich igieł, na jakiej głębokości należy się zakłuwać, do czego między innymi i w jakim zakresie możemy stosować osocze bogatopłytkowe, jak należy takie osocze bogatopłytkowe pozyskać, jaką wirówkę kupić, jakie potrzebujemy między innymi zestawy do pozyskania osocza bogatopłytkowego, z kim należy współpracować, żeby pobierać krew. Opowiem Ci także o wers- mm, o bardzo istotnych takich elementach prawnych w wersji master. Otrzymujesz właśnie między innymi kurs y, z panią adwokat. Dodatkowo w ramach tego szkolenia pokazuję równe okolic-, różne okolice zabiegowe, między innymi twarz, okolice oczu, szyja, dekolt, także skóra głowy, czy też mm, dłonie. Co jest bardzo istotne, w ramach tego szkolenia raz bądź dwa razy do roku otrzymasz nowe aktualizacje w wersji V I P, czyli ten kurs zostanie poszerzony o nowe materiały wideo, albo pokazanie nowego zabiegu, albo jakiejś innej techniki, którą zastosowałam i która przyniosła bardzo dobre efekty, albo jakieś inne połączenia zabiegowe, albo coś, co jest bardzo istotne i będzie w ramach tego szkolenia, co jest ważne. Dlaczego? Dlatego, że y, branża beauty, a także zabieg zastosowania osocza bogatopłytkowego to nie jest coś, co mamy dzisiaj stworzone i to się już nie będzie zmieniać. To się zmienia z dnia na dzień. Różnego rodzaju rzeczy, nowe produkty, nowe kosmetyki, nowe możliwości, nowe inne techniki lub też łączenie z innymi zabiegami, być może jakieś nowe sprzęty, z którymi można połączyć ten zabieg. Zatem wszystko będzie się zmieniało. Ja zawsze wprowadzam takie innowacje jako taki prekursor, jako, jako pierwsza i wtedy dzielę się z Tobą tą wiedzą i w ramach szkolenia Master między innymi otrzymujesz dodatkowe materiały wideo, które cały czas będą poszerzały ten kurs, oczywiście zupełnie dla Ciebie już nieodpłatnie w cenie tego szkolenia. Możesz w tej opcji z tego szkolenia skorzystać z trzech wariantów. Mamy kurs Basic, kurs Master oraz kurs V I P Master. V I P Master jest to szkolenie, które zawiera full wszystkich bonusów, które możesz znaleźć na tej stronie oraz dodatkowo, co bardzo ważne, indywidualne konsultacje ze mną online albo stacjonarnie, które możesz w dowolny sposób modyfikować i z nich skorzystać. Wersja Master jest to wersja najbardziej rozszerzona, w której znajdują się wszystkie materiały, zarówno te online wideo, jak również dodatkowe mini kursy z promowania swojej marki na TikToku, promowania swojej marki na Instagramie, a także mini kurs z między innymi z panią adwokat, która mówi o tym, co jest najbardziej istotne, na co powinniśmy zwrócić uwagę właśnie między innymi w ramach wykonywania zabiegów w obszarze branży beauty. Pokażę Ci wiele procedur zabiegowych na wielu modelkach. Dzięki temu będziesz mogła tak naprawdę poznać o wiele więcej możliwości, jeżeli chodzi o pracę z igłą i podaż między innymi osocza bogatopłytkowego. Pokażę Ci takie techniki, które są między innymi techniki multiiniekcji. Pokażę Ci techniki, które są liniowe. Pokażę Ci techniki łączenia multiiniekcji z liniowymi. Pokażę Ci także depozyty, które są ograniczające, jeżeli chodzi o powstawanie siniaków, a także krwiaków. Na tej stronie internetowej znajdziesz między innymi opis lekcji, co znajduje się w materiale, tytuły oraz ile trwają wszystkie, wszystkie materiały, a także ile trwa cały ten kurs. Dodatkowo, jako um, uczestnik tego szkolenia otrzymujesz oczywiście ankiety, adresy, gdzie można kupować akcesoria, lista akcesoriów. Między innymi otrzymasz w wersji master grafiki, animacje oraz mini wideo, które możesz wykorzystywać w swoich mediach społecznościowych, jeżeli takowe prowadzisz, bądź jeżeli prowadzić będziesz. Dodatkowo w wersji master także mam przyjemność Państwu udostępnić bezpłatną prenumeratę ogólnopolskiego czasopisma Kosmetologia Estetyczna, więc jest mi bardzo miło i zachęcam Państwa do tego, żeby się również z tym zapoznać. Na tej stronie internetowej znajdziesz między innymi informacje o tym, jaki otrzymujesz certyfikat po ukończeniu. Co jest bardzo ważne, po ukończeniu tego szkolenia między innymi możesz śmiało wykonywać ten zabieg w swoim gabinecie, bądź mając certyfikat możesz starać się o pracę w renomowanym gabinecie, być może już taki masz na oku, lub jeżeli masz swój biznes, chcesz wprowadzić ten zabieg do swojej oferty, jak najbardziej będziesz mógł, będziesz mogła to zrobić. Dodatkowo w ramach między innymi tego szkolenia pokazuję dokładnie, jak powstaje osocze, jak należy je wirować, na jakich obrotach, tłumaczę dokładnie, kiedy możemy taki zabieg wykonać. Powiem Ci o wskazaniach i przeciwwskazaniach. Otrzymasz wszystkie karty, które będą Tobie potrzebne do wykonania tego zabiegu, które klient powinien wypełnić przed zabiegiem, ale te, które również powinien wypełnić po zabiegu. Zachęcam Cię serdecznie do zapoznania się z tą stroną internetową, na której znajdziesz wszystkie informacje w zakresie tego kursu online. Jeżeli oczywiście pojawią się jakieś dodatkowe pytania, na które nie udało nam się tutaj odpowiedzieć, to jak najbardziej skontaktuj się z nami, a na pewno na nie odpowiemy. Co jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o ten kurs, masz kontakt z nami, ze mną siedem dni w tygodniu. Możesz pisać zarówno w trakcie oglądania tego szkolenia, ale również później. Również za rok, za dwa lata, jak będziesz wykonywać zabieg, pojawi się jakiekolwiek może pytanie, bądź chciałabyś czy chciałbyś coś skonsultować, serdecznie zachęcam Cię do skontaktowania się z nami. E, oczywiście na adres mailowy możesz pisać siedem dni w tygodniu. Zarówno ja, jak również mój wspaniały zespół odpowiadamy na Twoje pytania, doradzamy Ci, a jeżeli będzie taka potrzeba, to bardzo często nagrywam materiał wideo. Także dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Koniecznie zapoznaj się z tym wszystkim, co znajduje się na tej stronie internetowej i mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia na kursie online z zakresu osocza bogatopłytkowego. Tymczasem pozdrawiam Cię, życzę Ci samych sukcesów i do zobaczenia.